Sprzedam sukienkę rozmiar 40. <laughs> To nieźle sukienka jest sprzedawana. Tu normalnie foteczki zostały produktu wystawione, a tu co się za zdjęcie wgrało? Ty, czekaj, a to w sumie nie takie głupie. Bo to jest w sumie pokazane, że zarówno sukienka dobrze leży, jak i ten pan tutaj. <clears throat> To ty sprzedajesz tego Xboxa? Tak, można zdjęcie? Ale Xboxa. A, okej. Ta, jasne. Na pewno ci ktoś tak wysłał. Ktoś napisał, można i komplet brać. Ja cię kręcę. Ktoś przywalił. Hej, dzień dobry, jesteś chłopakiem? Jakie to ma znaczenie? Tak jesteś. <laughs> Co? Tak jesteś? A zboczony? Zyby? Powtórnie zapytam, jakie to ma znaczenie w sprzedaży komputera. Żadne. Aha, ale mogę zrobić ci dobrze. Nie, nie mam takiej potrzeby i nie jestem niewyżyty emocjonalnie. Ta, na pewno by ci tak napisał użytkownik kupę se szczele 456. Aha, już widzę, jak użytkownik kupę se szczele tak pisze. No, no. O, to mnie właśnie zawsze intrygowało, kurczę. Jak to działa, że co, se możesz zamówić ciasto? Ty, trzeba to kiedyś sprawdzić. No na przykład teraz. Co to kurwa, weź Airwick na randkę. Dzięki, Allegro. Aż tak kurwa ode mnie? Piszesz tu chleb. O, jest mieszanki chlebowe. Czyli to ci sprzedają mieszanki chlebowe, czy chleb normalny mogę tu kupić? Chleb żytni, 12 zł. Ty, no to biorę taki chleb tu. Dziękujemy za zakup. Przewidywana dostawa jutro u ciebie. Nieźle. Na moim Instagramie requer będzie chleb z Allegro pokazywany. Jak przyjdzie. Zaobserwujcie, please. A w ogóle to taka jedna grupa jest przeglądana dziś. Jak będzie w zakupach online sekcja rekinów biznesu. <laughs> Polo McDonald's, to jest maty? To jest za 65 ziko tylko? Mogę dać 55 zł za to. Czy to ty sprzedajesz? <laughs> Czy tak? Co? <laughs> Kurde faja, mogłem mu to sprzedać. Czekaj, to on sprzedaje? Co się pisze na tym, że tu jest ten? No ta, to jest hej, jestem... I ty do niego piszesz, żeby kupić. No chuj, on do ciebie <laughs> napisał, mogę dać 55 zł za to. Czy to ty sprzedajesz? Kurwa, się ujebał ziomek. Witam, bym wzięła jednego, ale mieszkam w Bydgoszczy. A te króliczki skąd są? <laughs> Ja nie mam królików. Mogę wiedzieć, gdzie mieszkają te króliki? Ja nie mam żadnych królików. Ja rozumiem, a te króliki skąd są? Miejscowość. Czy pani umie czytać? Okej. <laughs> No dobra, kurwa, wszystko spoko. Ale skąd te króliki? Ja też jestem ciekaw. <laughs> To klasyk. iPhone 6 1800 zł. Czy można na raty? Tak, <laughs> jak pan to widzi. Jedna rata 1800 zł. Besty.pl. Dzień doberek. Ale dobrze chciał załatwić bez prowizji. <laughs> Witam bardzo, proszę o wysyłkę smartfona na adres. Moja córka marzy o takim. Witam, tylko odbiór osobisty i tylko za gotówkę. Aha, kur... ty. <laughs> Aha, <laughs> mieszaniec, sunia jest zdrowa, ma szczepienie i książeczkę. Czy wiecie może, jak duża będzie, w sensie po jakiej matce i ojcu? Mogę prosić więcej zdjęć? Jest sobie piesek. Takie dostałem zdjęcie matki od poprzedniego właściciela, ale to chyba ojciec, siura widać od razu. Faktycznie. <laughs> Jest? Ja ci kręcę. Faktycznie. Siur 1, 2, 3. Dlaczego tak drogo? <laughs> Ryju wędzony. Co to k***a za powiedzenie? Ryju wędzony. <laughs> Ja pierdolę.
Jak drogo, w 2019 kosztowało prawie 15 koła, w tej cenie to jak za darmo. A jest możliwość z dowozem? Chuj w to, ryju wędzony. Jest to kluczowe. Ryju wędzony. Sprzedam przejściówkę USB na 382, ale to kurwa co? Można na przykład podłączyć betoniarkę do laptopa. Ja cię kręcę, zajebiste. Ale przecież by to nie działało przez... Bo ja tak chwilę miałem, że się zacząłem wahać, czy by tego nie kupić. No ale betoniarkę kurwa do laptopa. To jest ciekawa opcja. Ale ej, nie powiesz mi, to są rzeczy, które trzeba mieć. Takie rzeczy powinniśmy dostawać przy urodzeniu. Tymbark jabłko mięta, 27 zł, a że na zdjęciu jest aloes. Ty, to ja wam jeszcze lepiej powiem, jak mnie w chuja zrobili. Bo stary, akcja jest taka, że na jemy nagrywaliśmy odcinek, że zjedliśmy wszystkie wifony. I to był najbardziej postarany nasz odcinek. Stwierdziliśmy, że wszystko z wifona zamówimy. No i na Allegro było tego mnóstwo tych wifonów. Starałem się pojedyncze sztuki kupować, no bo po co nam więcej? No i kurwa, tak się stało, że skończyłem z całymi kartonami wifonów, nie? Jeden, drugi, trzeci, dziesiąty, za ile kurczaków pieczonych jest. Kurcze pieczone, że tak powiem. No oszukali mnie, bo nie wiedziałem, ja chciałem jedną sztukę, a mi kurwa kartony całe powysyłali tych wifonów. Do końca życia będę te wifony jadł. Ty, a tu coś się rozwaliło. Dobry wieczór, jaka cena ostateczna? 1500 do negocjacji, tak jak w ogłoszeniu. Proponuję 2200. Chłop ma negocjacje na 100. Uncharted PS4. Dam 50 zł za kurwa, Uncharted. Gratuluję, trzymam kciuki za udane zakupy. Typowy Polak, p*** jebana na kasę, łasa, pozdro paruwo. Ciągnij mi lachę. Bez kitów, frajerze. Witam, interesuje kolo, interesuje się. 4000 byłbym poważnie zainteresowany zakupem, pozdrawiam Artur. Witam, cena to 6,5 tysiąca, do negocjacji na miejscu zapraszam. Witam, ale jest możliwość się dogadania, piszę konkretnie, bo po prostu więcej nie mam na motocykl. Niech pan szuka motocykla za 4000, a nie 6,5, pozdrawiam. To sobie z zupy z niego nagotuj. Jakiej kurwa zupy? Ty, czemu mi się Google włączył?
You've got some options. Open lobby, restaurant and bar.
No, no, nothing. Co powiedziałem? Jakiej kurwa zupy? Czemu teraz nie reaguje? A ja pokażę wam trik. Hey Google, play fart sound.
This is a fart.
<laughs> Zajebiście. <laughs> To niezłe. Sadzonki bez biały i fioletowy. Nike Dunki 1100, 820 plus ship. XD, XD, dobra, wypierdalam. Opłaca się, nie dość, że 8 stówek, to jeszcze statek <laughs> dostajesz. Z tego co wiem, to statki tanie nie są. Faktycznie, nie zauważyłeś, 820 zł plus ship, ja bym brał. Ty, oddam Drina za darmo. Oddam za darmo Drina, nie mogę już dopić, 30 minut później już trochę upiłem. <laughs> Z dobry sposób na znalezienie zioma do picia. Nie głupie. Sprawdźmy, co na OLX za darmo można dostać. To jest taka kategoria, ty, co tam można wyrwać? Oddam za darmo. Wózek inwalidzki, książka o Iwonie, czapki, okulary, podkładka, iPhone 5. Ha, o, czerwone korale. <laughs> Palety, kurwa. Mogę sobie w łeb takim jebnąć.
O, zaproszenie na ślub, ale że wypełnione już, czy? No nie wiem, czy sama kartka, czy można przyjść. No to jakieś ubranka, podręczniki. Ty, jakiś zrobił. Czy mi się nie chce takiego kontentu, to mi się nie chce. Ale fajne by było, że nie wiem, na przykład meblujemy dom za rzeczy z OLX-a, za darmo. To by mogło być fajne. Wtedy wiesz, robisz sobie gaming house na przykład, no bo w ogóle dom budujemy za darmo OLX. No, ziemię można oddać za darmo, to już tam coś chyba można zbudować. O, zestaw uzupełniający cegiełki. Proszę bardzo, no co? Oczywiście, że dom by się dało zbudować za frytę na OLX-ie. Moi drodzy, pieniądze leżą na ulicy i robisz sobie z tego content, gościu. Wszędzie, na TikToka, na YouTube'a, na Instagrama. No pa, Ikea, tu jest łóżko, kanapa. Tu masz meble za darmo. Tu pustaki jeszcze. Tutaj deski, blat kuchenny. No normalnie, chatę za darmo by się dało. No pa, jaka kanapa za darmo. Chłopie. A, kiedyś był odcinek jakiś i patrzyłem, że muchy na OLX-ie można kupić. I mówiłem, że ich nie ma, a były. Kupmy je teraz. To też na Instagramie requer. Myślę, że zostaną pokazane takie muchy, jak przyjdą. Mi się wydaje, że trzeba zaobserwować takiego Instagrama. Robi on wrażenie. Czas go zaobserwować. Ty, no i szukamy much. Czy są muchy wędkarskie? Bo ja gdzieś tak scrollowałem to i pominąłem, a faktycznie były muchy hodowlane, nie? Nie no, bo znowu jestem debilem, albo nie ma tych much faktycznie. Wow, ale zegar Gucci z muchą. <laughs> Kurwa. 129 zł. Zegar Gucci z muchą. Ja cię kręcę. Ładny. Uuu, co to za... Adios muchachos plus mucha? Huh. No nie ma takich much hodowlanych. Jak ktoś znajdzie, to niech mi na Instagramie wyśle. Ja kupię i zrobimy unboxing. Haha, klasyczek widzę, Nike Vapor Max. 50 zł biorę od razu. O, za darmo. To też jest uczciwa cena. A jak to w ogóle jest? Bo to widzę jakoś z automatu się nakłada, że jak bierzesz coś od razu, to myślą ci ludzie, że z bomby 80% zniżki. Za to, że od razu bierzesz. Bez pisania. Ja nie wiem. Co to kurwa jest? Sweterek rozpinany. Dlaczego ktoś <laughs> zdjęcia wstawił zębów? To chyba przed Smile Secret takie zęby. Mi się wydaje, że tu efekt był do porównania. Zdjęcia były robione do porównania efektów ze Smile Secret. Sprzedam stolik. Uuu, ale ramencja tu. Cześć, jakie wymiary ma torba i jakiej długości jest pasek? Niestety nie mierzę dodatkowo ubrań toreb. Dlaczego? Chciałabym jedynie wiedzieć, czy będzie możliwość noszenia torby przez ramię na kurtce i czy nie będzie na to pasek za krótki. Zazwyczaj mi się to nie opłaca. Wysyłam wymiary, a potem zainteresowana nie kupuje. Jestem prawie pewny zakupu jedyne... Ej, to jest pojebane właśnie na Vinted. Stary, jak jesteś laską, to kurwa o te damskie rzeczy to pytają tam, że milion razy jakieś pytania zadają, że wymiar, że jak leży, siema, co tam. Kurwa, jak ja zawsze kupuję, albo ode mnie coś ktoś kupował, to było tylko siema, biorę. Dzień dobry, chcę kupić plecak do szkoły, czy da się taniej, bo nie mam pieniędzy. Dzień dobry. Niestety nie można taniej, ponieważ kwota 20 zł za praktycznie nowy plecak to nie jest dużo. No nie. Słucham? Nie jest dużo? Chyba żart. Jak można być takim pazernym i nie pomóc Dziecku, że co proszę? A pani myśli, że dlaczego go sprzedaję? Dlatego, żeby dołożyć na nowy plecak dla mojego syna, żegnam. Cwaniara dobra z ciebie jest, nie zostawię tego, taki cię opiszę. <laughs> Ja pierdolę, ludzie tu mają najebane. Na tych OLX-ach. S5, Szymon, czy ten przedmiot jest nadal dostępny? Witam, aktualne, ale płatność z góry, czyli wysyłka. Aha, pan kasę, ja wysyłam sprzęt, bo jestem za granicą. O, na P... Aha, ta. Mi kiedyś jakiś koleś za PS4 sprzedawałem za, nie wiem, 3 koła chyba. Sporo gierek miałem. Typ mi 20 koła chciał dać. Znaczy też 3 koła, ale w funtach chyba. Ja mówię, jak tu nie skorzystać z takiej okazji. Sia, mam konto na Epiku warte 1000 zł, jak coś też sprzedam za 200. To jest jak te kursy wszystkie, co są, że napisana cena 10 tysięcy na 100 przecenione. Tylko do jutra oferta ważna. Dzień dobry, proponuję 1500 zł i mogę odebrać osobiście. Pisze pan w sprawie roweru z OLX? Tak. Minimalna cena, do której zejdę, to 4000 zł. A bo tu nie ma napisane jaki rower. Minimalna cena? To dorzucę jeszcze ducha puszczy, dobry <laughs> alkohol. Kurde, ja bym rozważył taką propozycję. Bo duch puszczy, mega zawodnik. Atrapy smartfonów Oppo. Witam, byłabym zainteresowana z tych telefonów chociaż jeden. Okej, jaki konkretnie? A który by mi pan proponowałby? A który podoba się? Rozumiem, że przeczytała pani dokładnie opis. Wie pan, nie miałem takiego telefonu. Można go w jakiś sposób <laughs> używać? Kurwa, to niezłe. Atrapy telefonu. A wiecie, że patrząc po pisaniu, 7-letnie dziecko pisało. Zamknij łeb, ja też tak piszę. Dzień dobry, mieszkam w Częstochowie, czy mogę podać adres do wysyłki? Ogłoszenie jest darmowe, więc za nic nie płacę. Dzień dobry, nie wiem gdzie pani mieszka, ale odbiór tylko osobisty. Koszt wysyłki to 13,99 podania ekonomikowego. Nie jestem instytucją charytatywną, jeszcze do tego dokładać. No ta. Oszustwo! Zawsze może pani przyjechać do Wałbrzycha i sobie odebrać za darmo. Pozdrawiam. Proszę mi przywieźć. Bardzo śmieszne. Chamstwo. Vice versa. Dzieciom pani żałuje. Kurwa, co jest z tym, że... No nie wiem, tak serio jest, czy to jakieś wymyślone rzeczy są? Że od razu jak jakieś negocjacje wchodzą, to dziecko. To troll jakiś jest z tymi dziećmi. Tak już od 10 lat by o tych dzieciach ciągle, o chorej córce pisali. A tu jeszcze kontynuacja jest. Pani chyba bardzo się nudzi, niech się pani do pracy weźmie, a nie żądać od wszystkich wszystkiego za darmo, jeszcze żeby wysłali swoje pieniądze. Hehe, dobre. Dokładnie. <laughs> Proszę wysłać. Albo przywieźć, czekam. Ja bym się z nią umówiła gdzieś i nie pojechała. Mhm. Proszę pani, czy dostanę paragon do zakupu? Nie dostanie pani, pozdrawiam. Dostaje pani potwierdzenie na maila od Vinted. Dzień dobry, przepraszam, że dopiero teraz się przedstawiam, ale z tej strony urzędniczka Marlena. Niestety będzie pani musiała zapłacić karę w wysokości 100 zł za niewystawianie paragonów. Pozdrawiam i proszę o odpowiedź. <laughs> Ale pozdrowienia są wysyłane i proszę nie o odpowiedź. Widziałem gdzieś kontynuację, że babka zgłosiła to do Vinted i ta urzędniczka powiedziała, że córeczka się bawiła telefonem. Ta, córeczka się bawiła. Zawsze jak coś się odje, to kurwa, dziecko się bawiło. <laughs> Inhalator? Ale inhalator tu sprzedaje kolega.
<laughs> Wyobraźcie sobie, że jakieś dziecko ma astmę i <laughs> musi mieć ten inhalator taki i ojciec szuka używanego na FB i zamawia właśnie ten. No spoko. Proszę pół godziny wcześniej dać znać, okej. Witam, po długich rozmowach z żoną jednak podjęliśmy decyzję, że nie sprzedamy Golfa. <laughs> Dużo pieniędzy zainwestowaliśmy, nie ma parcia na sprzedaż. Pozdrawiam, dziękuję za zainteresowanie, przepraszam. Proszę pana, ale my już w drodze jesteśmy. Trudno, <laughs> nie sprzedamy auta i chuj. iPhone 12 Pro Max, 3,5 koła. No, dobre pytanie, 2000? Pytałam coś. Jakiś pajac głupi kupił tego trupa i wystawił za 3600, ha ha ha, na tworzycie idealnie posraną parę bez mózgu. Ale o co krzyki? Kurwa, dziesięciobiegunowość. Konsola Xbox One, można prosić zdjęcie dwóch padów? Jasne. No i są dwa padziki. Nie ta konsola, aukcja podejrzana, pozdrawiam. Się. Co to za konsola? No nie ta, to jest pewne. Dzisiaj twoja paczka dotrze. Link do śledzenia. Zdalne <laughs> nauczanie komku. Aś komuś link wysłał. Ta, tak szczerze to bym w to wszedł, ale chyba lepiej nie. Odpisz im tak. Wystąpił problem z dostawą. Też link. Dziękujemy. A, to widziałem. Dziękujemy za aktywowanie usługi premium. W celu anulowania subskrypcji odpisz stop. I była kontynuacja, że odpisał stop. Czajcie? InPost odpisał stop. Witam, interesuje co jest Galaxy Fold 2. Ktoś sprzedaje za 4 koła. Witam, interesuje kwota 3000 zbiorem. Teraz się możemy potargować, ale nie aż tyle. 3300 mam już z jednym klientem ustalone, więc ewentualnie coś poniżej. Mam klienta za 3000, więc ewentualnie coś powyżej. <laughs> Nie za dużo. Barbara napisała. Nie za dużo za taki telefon. Z fakturką było jeszcze drożej. Nie za dużo za taki telefon. Powaliło się coś koledze. Do mnie, że kupuję Citroena za 1000 zł na handel w jakimś Toruniu i mówi, że nie wie, czy wziąć, bo facet mówi, że 6 cybiek wypada. To patrz, co mu poradziłem. To trzeba gałkę zmienić na tą z wersji 5-biegowej, byle Janusz nie zauważył, a gałka 20 zł XD. Mówi, żeby na to nie wpadł i że zajebisty pomysł. Tylko niech to nie będzie gałka, gdzie wsteczny jest na miejscu szóstki. Ale by dzidę wyrwał. No, co to znowu za negocjacja się wydarzyła od Adama PSP? Kurwa, na PSP pograł. Witam, mogę zaoferować 50 plus wysyłka. Ta, PSP jest tak tanie? Chłopie, to było marzenie dzieciństwa moje. Mieć PSP. Witam, mogę sprzedać za 100 plus przesyłka. 100 trochę drogo dokupić ekran plus 50 zł plus bateria, włożyć w to trochę pracy, a sprawne można dostać za 150 zł. Ty, ja sobie PSP kupię. Super, proszę znaleźć taką PSP za 50 zł. Uszkodzoną mam już z 12 sztuk w takiej cenie i nawet za mniej, i nawet za mniej. To proszę kupić za mniej, jeżeli pan ma taką możliwość. Nokia uszkodzony telefon 5 zł. No to miało być PSP, nie Nokia. Zatem jak Nokia uszkodzona, coś mi tu śmierdzi. Nokii się nie da uszkodzić. No tak robię, pozdrawiam, miłego dnia. Gdybyś zmienił zdanie, proszę pisać. Ci to mają, nieźle. 6, czy ogłoszenie jest dalej aktualne? Zapytam mamy. Mama mówi, że cena 800, 8 tysięcy, <laughs> 80 tysięcy, 8 milionów. Ło. Lajek. Dobra, już czekam. Super, dawaj kod blik. 2.
O kurwa, to niezły blikens. <laughs> 2, 3, 4, 5. Dobrze. <laughs> Super. Udana umowa. Polecam tego Allegrowicza. <laughs> XD, tak serio, ile za godzinę macie na takim spam center? To już trwa od 5 godzin. No dobra, ale ile za godzinę? A to jakieś skamolo są, nie? Ta? Za 5 godzin 3000 zł. Ty. Ten YouTube mi się nie kalkuluje. I co? Daj mi numer do szefa. Była pensja i nie ma pensji. Ale że co? Dokładasz do interesu? Nie rozumiem tego, tłumacz jest okropny. Ukraina? Rosja. Wait. Co on tu napisał? Ło, to zależy od szczęścia. Może być 0, a może być 2000. Co on tu pisze? Tak, 50, 60. No nie wiem, nie dogadali się. Dzień dobry, czy telewizor jest aktualny? Dzień dobry, tak jest aktualny. Dziękuję za odpowiedź. Czy są państwo w stanie sprzedać ten telewizor za 200 zł dla moich dzieci? Bardzo proszę, z całego serca, mam bardzo ciężką sytuację filmową. Mąż jest chory? Ta, a dzieci by bajkę mogły obejrzeć. Moja siostra jest w śpiącej i sprzedaje ten telewizor, żeby mieć na leki. Co odpowiedział? A jest druga część. Bardzo mi przykro z całego serca, pomodlę się za pani siostrę. Proszę mi napisać, czy telewizor dobrze działa, prócz tych pasków. Tak, telewizor jest w stanie idealnym pomimo uszkodzenia matrycy. Niestety niżej niż 380 nie mogę zejść. Aha. I czy jest możliwość negocjacji? Halo, witam. Nie ma możliwości negocjacji, ponieważ ja to sprzedaję i też chcę zarobić. Chłopie, 90 zł i dziś mogę podjechać. Halo, halo, 150 i przyjedź jutro. Nieźle, porobione zostało. Dzień dobry, czy to ogłoszenie jest nadal aktualne? Dokumenty szkoleniowe wtryskarek Nestle Leon. Tak, aktualne. Czy stan jest dokładnie taki jak na zdjęciach? Nie, kurwa, na pierwszej stronie jest nasrane. Ty, chłop się wkurzył na tą wiadomość i po niemiecku zaczął pisać. Pomyliłeś debil język w translatorze. Ok, <laughs> jestem gotowy do zakupu, ale mieszkam w innym mieście. Czy za pośrednictwem Poczty Polskiej mogę zamówić przesyłkę kurierską? W jakim mieście? Ty właśnie, ktoś tu słusznie zauważył, Uberem czy pocztą w końcu? I co? Kupił? O, chłopiec się rozpisali. Cześć, czy sprzedałeś produkt? Nie. Naprawdę chciałem kupić twój produkt, czy to możliwe? Tak, ale czy nie przeszkadzałoby to, że jest obsrany? Jestem gotów zapłacić za towar już teraz. Jaki jest stan przedmiotu? Ma na sobie ślady fekaliów. Gówno ma na sobie. WTF? Jak chcesz, to w gratisie nasram do zbiorników zamrażarki. Taki bonus. Jestem gotów kupić u ciebie wszystko? <laughs> Mi odpowiada. Świetnie, jestem gotów bardzo cieszyć się na widok twojej oferty. Chciałbym kupić z dostawą Allegro. Mieszkam daleko i nie mogę się do ciebie dostać, <laughs> więc będzie mi wygodniej przesyłka. Zgadzasz się? Zaraz zapłacę za twój towar i dostawę. Potrzebuję twojej odpowiedzi. Tak, ale jest jedna mała uwaga. Chcę zapłatę w dirhamach marokańskich. Ok, zapłacę teraz na stronie, a jak zapłacę, wyślę ci link. Co to jest link? Oj, się nie dowiedzieliśmy. O, a ktoś miał inną jeszcze rozmowę. Zajmę się wszystkimi kosztami. Zapomniałem jednej rzeczy. Mój brat nasrał na nią parę razy, a ja sam ją zakupiłem z Izby Trzeźwień i lekko żygami, ale da się przespać, to pani przeszkadza? Tak na pewno nikt nie napisał. To jest tak zwany fake. Ford Focus za 1500, 700 zł, odbiór osobiście <laughs> dzisiaj, jeśli jest sprawny. Ty, okej, się zgodził kogoś. Gdzie odbiór? 15 dzisiaj. Wieśniaku handlarski odpisać nie umiesz więcej niż 500 zł i tak nikt nie da. Pojechał wczoraj za 1400 w wieśniaku, jakbyś umiał lepiej handlować, to byś kupił, a teraz masz swoje 500 i żadnego samochodu. Won Kurwa, zajęte, dawaj pod Kowala na M1. Kurwa, Lego to jest taka żyła złota. Ostatnio 5 kilo Lego ze strychu za 400 sprzedałem. Kurwa, 5 kilo Lego? Ile tego było? 1 kilo Lego klocki. Chłopie, 1 kilo 160 zł kosztuje. Pa, to jest chyba 1 kilo 70 zł, tyle. 4 kilo, ja nawet kilo nie miałem w życiu. O jest, na wagę 9 kilo. Kurwa, tak się da, ja to biorę. 5 kilo ze strychu za 400. To cię w chuja ktoś zrobił. On mnie? 3/4 to chińskie gówno było. Wyszedłem z połowy na plus. To nieładnie akurat tak. Ja też bym kupił klocki Lego. O, ale rabacik. Gratulacje, właśnie zaoszczędziłeś <laughs> 0 zł. To uczciwie. Ej, ja tam korzystam z ale rabacik. Jakby się ale rabacik odezwał do mnie, to bym jeszcze więcej miłych słówek mógł powiedzieć. Dostałem SMS-a od bota, że niby mam paczkę do odebrania i mam kliknąć w link. No, oszuści, uważaj. Wiem, a wczoraj dostałem maila, że niby dopłacić 3 zł, mam i też link. I teraz pierwszemu odesłałem link drugiego, a drugiemu link pierwszego. Wojna. A że... No, pisali do ciebie, dwóch pisało, do jednego wysłałeś link tego drugiego. No ciekawe. Sprzedam ptaszniki, opis tanio. Witam ponownie, mam pytanie, byłby pan zainteresowany wymianą terrarium <laughs> za zasilacz 520 W do komputera? A byłby pan zainteresowany wymianą żony na teściową? Mam 15 lat XD. A twoja mama? Mogę za darmo oddać. No to dogadani.